Siema, siema wszystkim. Słuchajcie, mam do Was takie pytanie, bo jak dobrze wiecie, to pozbyłam się mojego auta i teraz rozglądam się za jakimś drugim i myślę, że chyba już nadeszła era, żeby wejść w elektryka. I byłam, oglądałam, jeździłam, powiem Wam, niesamowicie, całkowicie co innego. To nie są diesle, to nie są normalne e, petrolaki, nie, to jest całkowicie co innego. Fajnie się jeździ. I tak, i zastanawiam się teraz, bo bardzo, bardzo mi się spodobały Hyundai'e. Jeździłam Koną, jeździłam Ioniqiem e, piątką i Ioniqiem szóstką. Wszystkie mniej więcej tak samo jeżdżą, w sumie Ioniq piątka jeździ lepiej niż Kona, ale Ioniq szóstka to już w ogóle wymiata, tylko że to jest trochę inny rodzaj samochodu. I mam do Was pytanie, czy ci, co jeżdżą autami, co może mają akurat Hyundai'a, czy mogą mi coś powiedzieć na ten temat, czy mogę go brać? Ja będę i tak maksymalnie trzy lata nim jeździła tylko. Czy go brać, czy nie brać? A jeszcze jest taka akcja, bo się zastanawiam nad właśnie Ioniqiem szóstką, a w listopadzie wyjdzie wersja po liftingu. Nowy Ioniq sześć Hyundai. Ale jak on wyjdzie w listopadzie, to to już będzie najnowsze auto, to już kurczę troszkę chyba nie będzie mnie stać na takie drogie auto. I się zastanawiam, czy wziąć sobie tego Ioniqa szóstkę, co jest w tej chwili. I takie właśnie pytanie, jeżeli ktoś ma coś do powiedzenia na ten temat, ktoś ma jakąś opinię, ktoś coś wie na temat tych samochodów, to dajcie mi znać, bo jeszcze nie ma wielu opinii na, tych, na temat tych samochodów, bo to są nowe. I po prostu nie wiem, zastanawiałam się jeszcze nad Kiją, ale nie, już Kia od, w ogóle odeszła, Nissana Arię patrzyłam, to też już odeszła. Już w zeszłym roku się nad nią zastanawiałam, ale jednak nie. E, jeszcze dzisiaj byłam zobaczyć B Y D, B Y D, jakaś taka nowa firma, bardzo ładne te auta mają, ale one też trochę wyglądają. E, Boże, one fajnie wyglądają, ale też trochę kosztują. I takie to już takie trochę wysoki budżet. Po prostu, co wy myślicie o elektrykach? Jak myślicie, które elektryki są najlepsze i czy byście mi polecali tego Hyundai'a szóstkę? Właśnie, żeby sobie ją wziąć. Wiem, że wychodzi nowa po liftingu około listopada. Tak, wiem o tym, ale już mnie na nią nie będzie stać. Dobra, czekam, czy mi doradzicie, czy mi coś tam powiecie. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej!